Cześć, z tej strony Kacper, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobiłem średnią jedenaście dwadzieścia dziewięć z pięciu ułożeń. Jest to moje domowe P B, a więc zapraszam Was do oglądania. A więc tak, jeśli chodzi o czasy, to pierwsze ułożenie dziesięć siedemdziesiąt dwa, które później odpadło, był to best w tej średniej, dziesięć osiemdziesiąt trzy, dwanaście dwadzieścia dziewięć, trzynaście trzydzieści sześć, które również odpadło jako najwyższy czas i dziesięć siedemdziesiąt pięć. A więc tak, pierwszy scramble, ogólnie scramble wrzucę Wam w opisie, żeby tutaj nie zaśmiecać, nie zaśmiecać na ekranie. I tak, tutaj możemy zauważyć, że mamy dwa ramiona crossa, yy, czerwony i niebieski. I tutaj mamy, yy, żółto, a, biało, <laughs> biało. Yy, I tutaj mamy biało-zieloną krawędź oraz pomarańczowo-białą krawędź. I ja to zrobiłem w ten sposób. Miałem już gotowego crossa. Yy, podstawiłem go sobie tutaj zgodnie z centrami. I dalej włożyłem tą parę, która była już tutaj gotowa. Następnie przeszedłem do, yy, zrobienia, do podstawienia tej pary. Włoży-, zrobiłem ją takim, mm, to się bierze z, e, intuicyjnego F dwa L-a. Generalnie chciałbym zaznaczyć, że układam, y, intuicyjnym F dwa L-em, y, Tuluk O L L-em i P L L znam wszystkie, ale zapomniałem G C i muszę sobie przypomnieć po prostu, bo przeszkadza to. G jednak często się trafiają i, i to jest problem. A więc kontynuujmy. Tutaj zrobiłem ruch U, włożyłem sobie tą parę, zrobiłem, hmm, przekręciłem sobie kostkę, tak włożyłem tą parę. Tutaj po prostu na szybkości ten O L L i tutaj obróciłem sobie tak kostkę, żeby zobaczyć, co tutaj mamy. I tutaj jest permutacja R albo R prime, ale nie wiem, <laughs> która jest która, więc wykonałem ją sobie i kostka ułożona. A więc drugie ułożenie. Tutaj zacząłem od podstawienia prawidłowo tych dwóch ramion, które później pójdą na dół.
Tutaj kolejne dwa ramiona, które już tutaj wejdą. Krawędź niebieska oraz krawędź pomarańczowa. Następnie tutaj pierwsza para, czerwono-niebieska. I teraz zrobiłem tak. Odstawiłem sobie yy, kolejną parę. Tutaj zrobiłem to <laughs> L B L-em, nieszczęsnym L B L-em, O L L i permutacja G i kostka ułożona. Trzeci scramble. Tutaj zacząłem od włożenia tej krawędzi, tak jakby zrobiłem tego crossa na szachownicę. Następnie pomarańczowa krawędź i czerwona D dwa. Tutaj parę na plecach. Rozbiłem tą parę i później zająłem się tą parą. Yy, przepraszam. Tutaj zrobiłem później tą parę L B L-owsko. Następnie para Tuluk O L L ze Sionem, anti-Sionem. W sumie, yy, przepraszam, że zrobiłem to U dwa. Zrobiłem tutaj permutację A i U dwa było na końcu, żeby nie robić regripów dwa razy, więc to było trzecie ułożenie. Czwarty scramble. Tutaj był yy, odpadający czas i choć tutaj mamy krawędź, ale gdy ja mam krawędź, to zawsze te czasy są wolniejsze. Włożyłem ją, włożyłem zielone ramię crossa, yy, pomarańczowe ramię crossa, włożyłem kolejną parę, wyjąłem tą krawędź z tyłu, stąd, yy, czerwono-białą, włożyłem ją tutaj, następnie szybko yy, dwie pary, tutaj się już ta zrobiła, włożyłem ją w ten sposób, następnie yy, O L L, tu look i permutacja J i ten czas mógłby wpaść, ale do średniej i byłby nawet fajny, pozytywny, yy, ale no długo mi zajmowały te ruchy, teraz zrobiłem to szybko, ale podczas <laughs> ułożenia na timerze to nie szło wcale szybko, więc to by było czwarte ułożenie. Teraz ostatnie, dziesięć siedemdziesiąt pięć, bardzo przyjemny cross. Tutaj mamy dwa ramiona prawidłowo ustawione naprzeciwko siebie. Ruchem dolną ścianą podstawiamy, robimy R prime, L dwa i teraz tutaj się chwilę zastanawiałem, co mam zrobić, ale zacząłem od tej pary, ponieważ lubię najbardziej takie przypadki. Tutaj użyłem keyhole'a. Ja już wiedziałem, zostawiłem tą parę, ponieważ wiedziałem, że tutaj się ustawi ta krawędź w ten sposób i Połączyłem ją w ten sposób i wrzuciłem na plecach L B L-owsko. Tutaj O L L i permutacja U prime. Oj, przepraszam, patrzyłem w, w, przez aparat, więc yy, się pomyliłem z ramką. Ale więc tak, to by było na tyle z tej średniej. Yy, następnym razem postaram się nagrać jakieś fajne ułożenia, jakąś fajną średnią, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda na timerze podczas układania. Yy, no i yy, to by było na tyle. Zrobiłem taką małą analizę. Yy, wiem, że no nie pokazuję tego zbyt dobrze, zdaję sobie z tego sprawę, ale uczę się dopiero analizować swoje ułożenia, tak żeby o tym mówić i mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście, wyniesiecie coś z obejrzenia tego filmu i dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego.